Przyszła pora na przykładowe zadanie, najprostsze z możliwych, czyli utworzyć następującą strukturę katalogów, czyli wewnątrz mój komputer na dysku C mam utworzyć następującą strukturę, no, która wygląda jakoś tak. Więc spróbujmy. Najpierw uruchomię sobie komputer i tu po prawej stronie będę wykonywał zadanie. Więc najpierw muszę wejść na dysk C, ponieważ tak jest napisane. Gdzieś w tym miejscu muszę utworzyć folder, który się nazywa nowy. Staram się tu posunąć, żeby mieć tu ikonkę nowy, żeby to szybciej wszystko szło. No i tworzę folder 1. Jak widzimy, nic tutaj nie jest równorzędne z folderem 1. Folder 1 będzie najbardziej, najbardziej na górze, że tak powiem. No to tworzę folder 1 i wchodzę do środka. Patrzymy. Teraz wewnątrz folderu 1 mamy folder, który się nazywa znowu 1 i 2. I dalej równorzędnych folderów już nie ma, więc muszę utworzyć dwa foldery 1 i następnie drugi folder 2. Zobaczmy, wewnątrz folderu 2 znajduje się folder 1. Folder 1, a wewnątrz folderu tego 1 znajduje się folder ja i ktoś. Utworzyłem te dwa foldery, przy czym jest tutaj biała strzałka, to znaczy, że wewnątrz folderu ja znajduje się jakiś folder, nie wiem jaki, może 1, może 5, może 1000, nie wiadomo, przy czym znajduje się jakaś strzałka. Oczywiście jest to moje niedopatrzenie, powinienem to rozwinąć dla potrzeb zadania, ale wejdę sobie do środka i stworzę jakiś, obojętnie jaki folder, niech to będzie ASD. Zatem zobaczmy, po lewej stronie mamy rozwinięte drzewo. Jeżeli ktoś nie ma rozwiniętego drzewa, wystarczy wybrać tutaj prawym przyciskiem na puste miejsce, kliknąć i wybrać rozwiń bieżący folder i otrzyma następujące drzewo. Jak porównamy, to najpierw jest 1, następnie są dwa foldery 1, 2, potem jest folder 1 i wewnątrz znajduje się ja, ktoś. Przy czym przy słupku, przy folderze ja znajduje się strzałka taka pusta, czyli dokładnie tak jak na zdjęciu. Oczywiście mógłbym ją rozwinąć i wtedy bym widział ten folder ASD, ale nie chcę tego robić, niech jest jak jest. Przykładowe zadanie, warto sobie poćwiczyć, bo oglądanie filmików same oglądanie filmików nic kompletnie nie da, trzeba coś samemu zrobić.